Mieliśmy wypadek osiem lat temu. Zderzenie było bardzo silne. Cała rodzina siedmioosobowa nasza znalazła się w szpitalu, właściwie w czterech różnych szpitalach. No, mąż był bardzo poszkodowany, bo nie wiadomo, czy będzie chodził w ogóle. Miał nogi, tak zgruchotaną nogę i, i szczęka i utracił przytomność. Dwóch synów no, mniej ucierpiało tam po złamaniu obojczyka. Jedna córeczka była tam, ta najmłodsza, trzyletnia, miała też złamaną kość ramieniową, ale te dwie córki starsze, siedmioletnia Dominisia i sześcioletnia Tereska, znalazły się na ojomie i no, ratowano życie, tak, jednej i drugiej. Kiedy Tereskę wynoszono nieprzytomną, tak, to Dominisia wychodząc, wchodząc do karetki, ona tak wołała mnie bardzo, a ja nie mogłam do niej podejść już, tak, bo sama gdzieś tam mnie do, do, do innej karetki pakowano. Jechałam do innego szpitala i to było bardzo trudne, że ja nie mogłam się z nią pożegnać. Bardzo to było trudne.
Dostałam od koleżanki znajomej gdzieś tam na wykładzie właśnie tę modlitwę Ojca Dolindo. Jeszcze o nim nie słyszałam nic. Przeczytałam tą modlitwę i wiem, że ta modlitwa mi bardzo pomogła.
Żyjemy bardzo szybko, biegnie czas po prostu nieubłaganie. Ta modlitwa koronki do miłosierdzia Bożego, tak, to jest modlitwa, która w ciągu siedmiu ośmiu minut pozwala rozważyć mękę Pana Jezusa. To jest modlitwa na nasze czasy.
A kiedy poznałam modlitwę Jezu, Ty się tym zajmij, sobie nawet pomyślałam, że chyba żyjemy jeszcze szybciej, skoro Pan Bóg nam daje taką krótką modlitwę. Taką krótką.
Zafascynowało mnie słowo ojca Dolindo, który powiedział, że cierpienie jest najkrótszą drogą do nieba.
Guarda, innanzitutto voglio dire questo, che quando voi vi avvicinate a quella tomba e bussate a quella tomba, la, voi bussate a Gesù Dolindo, non solo Dolindo, Gesù Dolindo, Dolindo Gesù, perché Gesù parlava con Padre Dolindo, parlava sempre.
Kiedy zbliżacie się do tego grobu i do niego pukacie, pukacie do Jezusa Dolindo, nie tylko do Dolindo. Pukacie do Jezusa i Dolindo. Jezus rozmawiał z ojcem Dolindo. Rozmawiał z nim cały czas.
Quando Padre Dolindo disse: perché parli così a Gesù?
Kiedy ojciec Dolindo zapytał się Pana Jezusa, czemu tak mówisz?
Gesù disse: perché non sei tu più che vivi, vivo io in te.
Pan Jezus odpowiedział, to nie ty żyjesz, tylko ja żyję w tobie.
Non sei tu che scrivi, scrivo io.
Nie ty piszesz, tylko ja piszę za ciebie.
Non sei tu che parli, parlo io.
Nie ty mówisz, lecz ja mówię za ciebie.
Co jest w notatniku? W notatniku zobaczcie, co tam jest. Ja nawet jest plan, tak,
Ja też
Cały plan jest.
Cały plan, czym są rekolekcje, tak, kochani.
To każdy sobie przeglądniemy.
Na każdy dzień.
Tak.
Dwie osoby nie dojechały i, i one mają tym samochodem właśnie stanąć tam.
Znaczy śpiewniki do góry, prawda?
Szada Bożyszkowska Marianna. Jest. Szada Bożyszkowska Teresa. Kierowcy się zgodzili, żeby na tylną szybę to powiesić. U samej góry, tak żeby tam, w tamtą stronę, nie? Napis.
Chciałam ci powiedzieć.
Mamy jako ludzie w zasadzie do wyboru dwie drogi. Jedna droga to jest ta droga szeroka, jak Chrystus mówi, wygodna, którą wielu ludzi idzie, a druga droga to jest ta wąska, na którą powie Chrystus z takim nawet żalem, że niewielu wstępuje.
I myślę, że to nie jest takie proste odczytanie woli Bożej. Odczytanie jej w perspektywie całego życia i w perspektywie każdego dnia.
W tej chwili powiemy, jaki kto ma pokój, żeby już podejść sobie samodzielnie o tej piętnastej, wziąć swój klucz i iść do pokoju. Do osiemnastej trzydzieści mamy czas dla siebie, żeby wyjść na powierzchnię.
Ojcze Dolindo, proszę o łaskę zdrowia i sił duchowych w kapłańskim posługiwaniu dla księży Tadeusza i Józefa Szczepaniaków, ich siostry zakonnej Teresy oraz polskich kapłanów pracujących w Czeskiej Republice. Ojcze Dolindo, proszę Cię, wstawiaj się u Boga, naszego Stwórcy, o łaskę nawrócenia.
Tyś bowiem, Panie, dobry i łaskawy, pełen łaski dla wszystkich, którzy Cię wzywają.
Wysłuchaj, Panie, modlitwę moją i zważ na głos mojej prośby.
Ale Dolindo, przypomnijmy, że to imię samo oznacza cierpienie. I to imię nadał ojcu Dolindo jego ojciec. I sam Dolindo wyjaśnia później, że swoim innym dzieciom nadawał imiona zupełnie inne. Nadawał imię, imiona Jezusa, Maryi, a jemu nadał imię Dolindo, czyli cierpienie. I później pod koniec życia sam powiedział do swojego syna, że chyba to się stało w związku z tym, że jakieś takie przeczucie miał, że, że jakby stał się posłuszny temu, co gdzieś tam czuł i właśnie dlatego takie imię. Ojciec nawet nie puścił Dolindo do szkoły. Kiedy inni zdobywali wiedzę, on tej wiedzy był pozbawiony i kiedy poszedł do szkoły, no po prostu nic nie umiał, więc mówił o sobie, że jest nic. Tak nazywał siebie ten człowiek, po którego śladach teraz chodzimy i którego tak podziwiamy.
Jezu, dziękuję Ci za każde słowo i każdy dzień mojego życia. Doktorze Kościoła, wypraszaj potrzebne łaski dla rodziny Żylińskich, Dąbrowskich, Krupkowskich, Sienkiewicz, Petejko, Willer.
Padre Dolindo è nato santo, non ha avuto mai una vita terrena.
Ojciec Dolindo urodził się święty, nigdy nie doznał życia ziemskiego.
Erano undici fratelli, la madre la mattina si alzava presto per andare a messa, perché allora la messa c'era anche alle cinque del mattino.
Było ich jedenastu braci. Mama budziła się z samego rana, żeby iść na mszę o godzinie piątej.
Il padre Dolindo era l'unico figlio che si alzava insieme alla madre e preparavano insieme la, la colazione.
Ojciec Dolindo jako jedyny budził się wraz z matką i szykował z nią śniadanie.
E la madre lo prendeva in braccio, prendeva in braccio questo bambino e gli alitava in bocca, perché la madre aveva ancora Gesù vivo dentro di lei.
Po mszy mama brała go na ręce i dmuchała mu w twarz. Miała w sobie wciąż żywego Jezusa.
Il bambino era felice.
Dziecko było szczęśliwe.
Sì, sì. E poi questo bambino a tre anni, la mamma pregava e lui vicino, inginocchiato, non poteva pregare anche lui, ma ascoltava, ascoltava, ascoltava.
Dolindo miał trzy lata i siedział na kolanach mamy, gdy ona się modliła. Nie był w stanie się modlić, ale słuchał, słuchał i słuchał.
Il bambino, diciamo, in casa loro c'era molta fame, povertà assoluta, poi aggravata dalla eccessiva severità del padre.
W ich domu panował głód i ogromna nędza, pogarszana przez wyjątkowe skąpstwo ojca.
Gracja dzisiaj mówiła o tym, że ojciec Dolindo już jako mały chłopiec bardzo dużo cierpiał. O tym, że jego ojciec był bardzo surowy, był to matematyk, który bardzo dużo inwestował w różne nieruchomości, gromadził bogactwa. Jego rodzina żyła w bardzo skromnych warunkach. Sam Dolindo był wiele razy bity, ale Dolindo od samego początku czuł, że on chce pokutować. Potem w pismach, chyba kiedy jechaliśmy autobusem, Darek czytał o cierpieniu, żeby nigdy nie pytać, dlaczego ja, tak? Dlaczego cierpienie? I on tak właśnie robił. On nam dzisiaj to pokazuje. I myślę, że on jest dla nas takim świetnym wzorem, bo to cierpienie dotyka każdego z nas. W różny sposób. Kiedy jechaliśmy tutaj, każdy z nas dostał różne intencje i wiemy, ile biedy, ile różnego cierpienia jest wśród nas, wśród naszych bliskich. I często pada to pytanie, dlaczego? A wiemy o tym, że zbawienie przyszło przez krzyż. I to jest właściwie ta jedyna droga, którą rozpoznał ojciec Dolindo. I on tą drogą podążał.
To nie ma znaczenia, znaczy jakby no w każdym może przyjść cierpienie, nie? To jest... No mówi się, że nie wiem, yy, że się często zło dodaje do zła, nie? Że są nieszczęścia chodzą parami, o takie przysłowie.
No.
Ale, ale to wszystko jedno.
Albo nawet jak będziesz na szczycie swoich wartości, to, to może przyjść sukcesu, wartości, może przyjść cierpienie wtedy, nie?
No, na szczycie sukcesu, do, dokładnie. No cierpienie jest... O, powiem ci bajkę, ogólnie tak, krótka będzie, ale będzie mądra. E, zasłyszana od mojej mamy, która to też od kogoś tam usłyszała, e, że e, urodziło się dziecko, no i przyszedł anioł do matki tego dziecka, no i się pyta, co byś chciała, żeby to dziecko dostało, to ja wszystko to spełnię. On tak myśli, myśli i mówi, no nie chcę, żeby to dziecko kiedykolwiek cierpiało. Okej, to jeszcze masz dwie prośby, jeszcze jaka? No nie chcę, żeby cierpiało. Okej. I jeszcze jakaś prośba? Tak, żeby nigdy nie zaznało cierpienia. No anioł mówi, okej, dobra, no to yy, twoje prośby zostały spełnione. Odszedł, no i wtedy matka zobaczyła, że dziecko było martwe. Nie, jakby no nie da się przejść życia bez, nie doświadczając cierpienia.
Cierpienie.
Taki jest morał.
W każdym życiu są wzlotki i upadki, prawda?
Wzlotki.
Wszystko rejestruje.
W zasadzie to nie trzeba było nic mówić, to wziął to, a to tego Ceńka zobaczył.
Pana dzikie zwierzęta i trzody, błogosławcie Pana synowie ludzcy.
Błogosław Pana Izraelu, chwal Go i wywyższaj na wieki.
Błogosławcie Pana kapłani pańscy, błogosławcie Pana słudzy pańscy.
Błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.
Amen.
Idźmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Ukochana Maria.
Stan jej wydawał się stabilny lekarzom, tak? Ona leżała na ojomie, była popodłączana do kroplówek, była monitorowana. Stan był stabilny, bardziej chyba tam nad Tereską się wszyscy zatrzymywali, ale w pewnym momencie ona dostała tachykardii, czyli bardzo takiego często skurczu, szybkiego rytmu bicia serca. No i wtedy się tak wokół niej zgromadzili, znaczy próbowali jej tam, nie wiem, podawać może jakieś leki, a ona wtedy się tak zerwała, z, z, już tak zerwała te wszystkie urządzenia, tak, te, te wenflony chciała, chciała sobie chyba powyciągać. I mówi pani doktor, że usiadła na łóżku i zawołała, powiedziała takie słowa miłości, miłości. I opadła na to łóżko. I akcja serca ustała. I już żadna reanimacja, tam czterdzieści minut próbowano ją przywracać, reanimowano, ale już jej nie odzyskano. I ta pani doktor mówi tak, ona nie wołała w rozpaczy, tak jak ja ją pamiętam, że ona do mnie mamo, mamo wołała przy tej karetce. Ona to tak wypowiedziała, jakby mówiła do kogoś, jakby się zwracała do kogoś. Na szczęście chłopców, chłopcy najszybciej wyszli ze szpitala i oni poszli, wzięła ich moja kuzynka, żeby mogli zabrać, bo to jest tak, jeszcze problem przed pogrzebem. E, trzeba było pojechać do domu. Ja w ogóle do, do, do momentu pogrzebu to nie, nie, nie mieszkałam u siebie w domu, bo my mieszkamy poza Wrocławiem, tak, aż, a wszyscy w szpitalu we Wrocławiu, więc, ale trzeba było pojechać po jakieś rzeczy. I pamiętam, jak przyjechałam do domu, wtedy przywiózł mnie Adam, przywiózł mnie do domu, ja wyszłam do domu i to, co zobaczyłam, pierwszą rzecz na stole w kuchni, to była właśnie kartka zrobiona przez Dominisię, chyba ze szkoły, plasteliną, ona była w pierwszej klasie, zaczęła pierwszą klasę, dwa miesiące chodziła do pierwszej klasy, nie? Wyklejony plasteliną literka M i literka T. I to był jakby list od niej zostawiony dla nas. Nie? I potem zresztą jak przeglądaliśmy jej pracę, a ona była fotografem poprzez kreskę. Ona strasznie dużo rysowała i pozostawiła po sobie kilkaset rysunków. Ja wszystkie, ja zawsze zbieram te rysunki dzieci i, i zaczęliśmy prze, wertować te rysunki, te obrazki i okazało się, że, yy, hmm, że znaleźliśmy chyba tylko jeden, góra dwa obrazki. Teraz już nie jestem w stanie sobie przypomnieć, bo ten drugi był taki niepewny. Ale niech będzie, że dwa obrazki, na których jestem ja sama, jako mama. Pozostałe obrazki jesteśmy zawsze razem. Mama i tata, albo cała rodzina.
W krainie życia będę widział Boga. Uchronił bowiem moją duszę od śmierci, oczy od łez, nogi od upadku. Będę chodził w obecności Pana, w krainie żyjących. W krainie życia będę widział Boga.
Panie, zmiłuj się nad nami, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie i okaż nam miłosierdzie swoje. Niech zmiłuje się nad nami Wszechmogący Bóg i odpuściwszy grzechy nasze, niech doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Wszystkie nasze
Dzienne sprawy, przyjmij litośnie, Boże prawy.
E adesso andiamo a visitare passando da dentro. E qui prima era l'ingresso per le stalle.
Tu jest wejście do centrum ubogich, a tu szkoła nasza Marinella.
Qui abbiamo uno dei laboratori per recuperare i minori, la scuola di presepi, che poi vedrai sopra che hanno realizzato i bambini.
Jest to szkoła sztuki robienia szopek. Dzieci uczą robić się szopki, a pieniądze ze sprzedaży przeznaczane są na ubogich oraz na organizowane przez redemptorystów misje na Madagaskarze.
Qua fanno scuola di presepi che poi vendono, ci guadagnano. Oh, è una parte ricavato va in Madagascar, la missione nostra. Sul sociale, ci, Vengono, siamo molto seguiti da gente anche di Napoli, vengono tantissimi qua a confessarsi, direzioni spirituali.
Praca redemptorystów w Neapolu to nie tylko praca duchowa, ale przede wszystkim ogromna praca socjalna, czyli pomoc najuboższym.
A parte questo, la nostra opera è anche sul sociale, comincio a dire questo un po' di spiritualità siamo.
Jesteśmy bardzo blisko ubogich. Oni przychodzą się spowiadać, proszą o kierownictwo duchowe.
Abbiamo fatto la scelta come comunità di non aggiustare mai niente per essere uguale a quelli che stanno nella zona.
Podjęliśmy decyzję jako wspólnota, że nie chcemy mieć tu luksusów. Chcemy mieszkać tak samo jak inni ludzie w tej okolicy.
Non dobbiamo avere la casa più bella degli altri.
Nie powinniśmy mieć domu ładniejszego od innych.
Se le altre case cadono a pezzi,
Jeśli w innych domach sypią się ściany, to mogą sypać się i u nas.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażmy sobie znak Chrystusa.
No, jesteśmy małżeństwem z trzydziestoletnim stażem i mamy y, czworo dzieci. Y, syna y, lat dwadzieścia dziewięć. Y, no właściwie to mamy pięcioro dzieci. Artur kiedyś y, nie poszedł do szkoły, zadzwonił do mnie do pracy, że jest, y, że po prostu nie może wstać z łóżka, że coś mu się dzieje, że jest mu niedobrze. Aha, i wzięliśmy na, naszego młodszego syna też wtedy do szpitala, bo nie miał kto się nim opiekować, on miał pięć lat wtedy. I pojechaliśmy we czwórkę i poszłam z nim na plac zabaw z tym młodszym Kacprem. I w tym czasie tomograf był wykonywany, a mąż pracował w tym szpitalu i był przy tym tomografie. I po prostu wyszedł z tego badania tak zmieniony, yy, po prostu w takim szoku. Mówi, że tam jest ogromny guz. Ogromny.
Prawej jest, tak?
Po której stronie?
Tam gdzie tato dokładnie stoi z mikrofonem.
I tam jest piąta, szósta i tak dalej.
Tam piąta, szósta, siódma, ósma i, tam, i tu przychodzimy, tak?
Tu jest ostatnia?
Tu, tu po lewej stronie jest ostatnia, tam jest pierwsza. Gdzie tato stoi? Pod tatą jest pierwsza.
A kto z nami, kto będzie do... Komentarz?
Tata.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Nie było w nim jakiegoś takiego buntu, żalu. On, no, bo to był przecież czternaście i pół roku miał. To był chłopak wysportowany, on uwielbiał sport, trenował piłkę nożną, jeździł na rowerze.
Wysportowany, bardzo sprawny. Diagnoza była po prostu wyrokiem.
Stacja druga. Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.